High above the tallest tree, courage will come your way. It's the need that burns, the trust that shines when you climb out of the shade. Your high awakes the things you wanna be. Where the air's thin and sweeps you off your feet.
Jest to kolejna wystawa, która odbyła się tutaj na Woli, promująca macierzyństwo wśród kobiet z niepełnosprawnością.
Where the heart is, when the light's at your side, when the fate's ready,
My naszą wystawą chcemy przede wszystkim pokazać, że jesteśmy takimi samymi mamami. Mamy prawo, tak samo jak inne kobiety, do tego, aby być mamami, aby naszą miłością dzielić się z tymi najmłodszymi.
no more guidance. Take the lead of your life as the ground shaking,
No i przede wszystkim chcieliśmy promować aktywne postawy kobiet z niepełnosprawnością, żeby te zmiany zachodziły wizerunkowe nie tylko w internecie, gdzie wydaje mi się, że już wszystko jest takie piękne i ładnie wygląda, ale również na naszym podwórku, pod naszymi nogami. Dlatego bardzo serdecznie zachęcamy Państwa do tego, aby Państwo udali się potem do holu głównego Arkadii, obejrzeli tą niezwykłą wystawę.
shaking up your troubled soul. Silence seems to grow. Fade inside, doubt that fate, the world lays so
Dziękujemy tutaj Arkadii za to, że pozwoliła, aby ta wystawa do 9 czerwca tutaj była.
high away things you want.
Mamy nadzieję, że opatrzą się Państwo z niepełnosprawnością i nikogo już nie będzie dziwił widok mamy poruszającej się na wózku, mamy o kuli, mamy o protezie.
Air's thin and sweeps you off your feet. Where the heart is, when the light's at your side, when the fate's ready,
To nie pierwszy projekt, który realizujemy wspólnie z Fundacją Jedyna Taka. Poznaliśmy się kilka lat temu, współorganizując i pomagając w organizacji Miss Polski na wózku.
ground shaking.
To piękna impreza, mam nadzieję, że będzie kontynuowana. Dzisiaj jednak jesteśmy w miejscu szczególnym, bo na granicy dzielnicy Wola i Śródmieście. Już za rondem mamy dzielnicę Wola, tutaj jesteśmy na Śródmieściu. Przekazuję również serdeczne pozdrowienia od mojego kolegi burmistrza dzielnicy Śródmieście. I też moment szczególny, bo Dzień Matki i mam nadzieję, że ta symboliczna chwila pomoże nam przełamać bariery.
You are falling to the stars, you are falling, and you are falling to the stars, you are falling.
Where the heart is.
Dziękujemy partnerowi głównemu wystawy, Galerii Arkadia. Dziękujemy partnerom wystawy, firmie Basilur, Sunrise Medical, Beauty Partner Douglas. Dziękujemy partnerom fundacji Quick Wheelchair, Superosłony.pl, Sot Janiszewski, Czerkawski Odszkodowania. Dziękujemy wszystkim ze wsparcia organizacyjnego oraz dziękujemy Wam, chłopacy z Maks Studio, za dzisiejszy dzień.